Empire of sound, as the bridges were falling down, in the midst of endless time.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battles dwójeczki. Na samym starcie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. I tak, mamy dzisiaj event mamy dzisiaj walentynkowy. Jest bardzo fajny. Jak są eventy walentynkowe, to opłaca się je zrobić, bo można zdobyć ramkę na przykład walentynkową. Na przykład zobaczymy skiny. To jest fajne, to jest super. To jest fajne. Napiszcie mi w komentarzu, jakie skiny są najlepsze według was. To jest jak przegrasz gierkę. W ogóle to bym sobie ustawił, bo to zdobyłem, bo grałem sobie tutaj troszkę. Troszkę sobie grałem. Na Gwendolyn bym to ustawił. Znaczy jaką Gwendolyn, no tą. Ustawimy sobie to. Dobra. I sobie dzisiaj przetestujemy to. Ale wątpię, żebyśmy przetestowali, bo raczej nie przegram. To sobie przetestuję. W dzisiejszym odcinku. To jest super. <laughs> To jest fajne. Dzisiaj to jest też fajne. Przebijane jak balony, to serduszka wyskakują. To jest ramka. Jest też takie, jak się ma VIPa. Ja akurat VIPa nie mam. Takie są emotki. Takie jest też. I takie. Więc zaczynamy. Zagramy sobie trzy gierki. Trzy gierki, tak trzy gierki sobie rozegramy, więc... Ja już próbuję podejście drugie zrobić, bo wcześniejsze mi się nie nagrało. Więc... Dobra, zaczynamy. Ja sobie wezmę Ezili, bo chcę sobie sprawdzić, no, jak wygramy. Ten skinek. O, może być ta mapa. Dzisiaj sobie może zagramy dwie gierki jednak, wiecie? Zagramy sobie dwie gierki. Dzisiaj może dwie gierki albo trzy, zobaczymy. Zagramy sobie z tą taktyką. Ja sobie wezmę jeszcze Monkey Village, czy nie? A Spy Factory sobie wezmę. Dobra.
You have no chance against my art.
Oby teraz się nagrywka udała, kurde, bo nie chce mi się trzeci raz znowu nagrywać. <laughs> No trudno się mówi. No, oby się to udało. Dobra, weźmy, dajmy tą.
Ale to szybkie będą te gierki, to chyba sobie zagramy, no wiecie. Więcej może gierek, bo te gierki są szybkie, tutaj powiem wam szczerze, na tym evencie. Dobra. Dobra, dajmy sobie Ezili, sobie ją
Yes.
dajmy na strong.
What is your will?
Nie wiem, po co on zboostował. To było bez sensu trochę. Dobra. Kurczę, przejdzie mi balony, muszę zboostować. Trochę mi przejdzie.
Embrace.
Niestety, dobra, to damy sobie jeszcze alchemika. Dużo mi przeszło, bardzo dużo. Niestety. Bardzo dużo mi przeszło. Czyżby przegramy? Nie. Nie może być tak. Dobra, zbierajmy szybko na ten upgrade. Dobra, mamy. Dobra, teraz się powinno poradzić. Dobra. Widzę, że on gra no samymi tymi helikopterami.
Yeah.
Laser bombs prime.
O, dobra, ma tego. Ćwierćwira. Dobra.
Kupmy sobie to teraz. Dobra, ten upgrade'ik.
Turbo damage laser bombs.
Ja sobie kupię.
Turbo damage laser bombs.
Dobra, boostujmy. Dobra, zraszujmy sobie go. Czy nie, no, powiem szczerze, że... Dobra, wysyłajmy te balony szybko. Bo one dają dużo. Przejdzie mu? Proszę, żeby mu przeszło. Tyle balonów wysyłam. Dobra, boostuję. I u siebie, u mnie też wysyła, znaczy u mnie też ten. Kurde, żeby u mnie czasem nie. Dobra, jest, udało się super wygrać, jest, udało się. Nawet się gościu nie przejął, pomachał mi emotką. Jest to, o kurde. Ale to jest super. Ale to jest fajne, ja. Fajna, fajna ta emotka. Dobra. Dobra, zagramy sobie jeszcze dwie gierki. <clears throat> Znowu ta mapa, zmieńmy może na inną mapę. O, to jest fajna, oaza jest fajna. Będę sobie Obynasa weźmiemy tym razem. No i weźmiemy sobie tą samą strategię co wtedy. Spy Factory do tego jeszcze.
Hi! Let's be friends!
Unleash the Kraken!
Raczej wygramy szybko tym razem znowu. O, też ninja mapkę, fajnie, super.
Dobra, wysyłajmy te zielone balony.
The spirits of the ocean awaken. What next?
Kurczę. No nie no. Dobra, nie wysyłajmy może.
Stop them!
W ogóle tutaj tutaj jest taki tryb, że jak wysyłam, to na siebie też wysyłam te same balony co jemu. Dajmy sobie tutaj to.
The ocean provides.
Bo znowu przegramy. Wysyłajmy sobie same zielone na razie.
This will be fun.
Dziwne miejsce na pata śnieżnego. Bez sensu trochę wziął śnieżnego pata. Mógł sobie wziąć zwykłego, bo śnieżny pat tylko zboostuje Ice Małpki. No a pewnie Ice Małpki nie ma, albo ma, może nie wiadomo.
Excellent.
Także no. Wysyłamy też białe balony. Dobra.
Excellent.
Uuu, tego kupił. Dobra, wysyłajmy cały czas te balony.
What next? Let's begin. Stronger!
Ale błąd robi, że nie zbiera tego Trapa. Właśnie teraz zebrał, bo mu... O. Raczej powinien teraz przegrać. Zobaczymy. Ja sobie ulepszę tą. Dart małpkę. Nie dart małpkę, tylko no. Alchemika. Dobra, i teraz... Dobra, robimy teraz ten sam rush, co wcześniej, tylko żebym ja nie oberwał. I boostuję. I dobra, wygraliśmy, super. Uuu, o kurde. A i tak mu nie to mu i tak nie pomogło, kolejny trapik.
I'm one with the sea.
No i znowu zdobyliśmy trzy gwiazdki, tak jak wcześniej. Dobra, więc ja będę kończył odcinek i jak wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka z Battles 2. Pa, pa, cześć.